Witam Państwa bardzo serdecznie. Francja, Paryż i oczywiście polska piekarnia w Paryżu, no bo gdzie by indziej. Przyznam się szczerze, w tym roku zaniedbaliśmy troszeczkę, dlatego że nie udało nam się być w tym roku po raz pierwszy od czterech lat w Tłusty Czwartek, ale nadrabiamy zaległości i witamy się z naszym wspaniałym piekarzem, najważniejszym piekarzem tej Paryża. Dzień dobry, Łukaszu.
Dzień dobry, Piotrze, witam Państwa.
Powiedz mi, jak u Ciebie idzie, bo wiem, że widzę, ruch jest gęsty, produktów też jest duży wybór. Co dziś ciekawego możemy zjeść?
No dzisiaj moi cukiernicy y, zrobili y, nowe ciasto, taki sernik na zimno, y, taki bardzo lekki, y, o smaku mango. Polecam osobiście, już zjadłem. Y, I zrobili również y, takie ciastko s, y, słone, karmelowe. Y,
Które, powiem, spróbowałem, Państwo właśnie je widzicie. To jest to ciastko, jest bardzo pyszne, także też polecam.
no i staramy się ogólnie tak y, raz na jakiś czas zmieniać naszą gamę y, cukierniczą, żeby nie było monotonii.
Ale ja wiem, tak czy tak, Francuzi nie mają teraz żadnego specjalnego ciasta. Mamy czas y, Wielkiego Postu, także do świąt Wielkiej Nocy na razie spokój. Oczywiście ty masz zmieniać asortyment co chwila, żeby każdy, kto przyjdzie, mógł coś ciekawego ciągle znaleźć. Ale co ja zauważyłem, mamy też tutaj bagietki, dwie, trzy rodzaje bagietek, czyli mamy bagietki z specjalnym ostrym salami, z oliwkami i z serem. Coś nowego?
Nie, to są ogólnie produkty, które miałem już na swojej piekarni. To są takie właśnie aperitify dla, dla Francuzów, gdzie lubią sobie tak podjeść tak na, na szybko. Ale zwiększyłem dla nich gamę właśnie kanapek, które cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem.
To jest chyba taki klasyk, nie? Francuz chętnie kupuje taką kanapkę.
Tak, właśnie tutaj właśnie we Francji bardzo jest to
Popularna.
popularne, tak, popularne, że ludzie właśnie przychodzą na południe właśnie po, po, po kanapki.
Jasne, ale ja wrócę do tego tematu, który na początku namieniłem, czyli do pączków. Jak w tym roku poszły pączki? Czy było ich dużo?
Tak, zrobiliśmy jak zwykle, pobiliśmy rekord, zrobiliśmy bardzo dużo pączków. Nadążyliśmy, no tylko paru klientów nie dostało, ale akurat w tym roku klienci, którzy nie zamówili, mieli szansę dostać jeszcze pączki na, na moich piekarniach.
Ja przyznam się szczerze, nie należę niestety do nich, bo jak wspomniałem, nie udało nam się być na Tłusty Czwartek, ale wierzę w to, że w przyszłym roku nadrobimy. Łukaszu, serdecznie Ci dziękuję. Wiem, że jeszcze przed świętami Wielkiej Nocy będziemy u Ciebie, także zrobimy z Tobą jeszcze relację, ale na dzień dzisiejszy serdecznie dziękuję. Bagietka z tuńczykiem była bardzo pyszna, ciastko było wspaniałe, także jeżeli Państwo jesteście w okolicy, sekundę, adres.
sto trzydzieści cztery Rue Saint-Charles, Paryż piętnasty.
I oczywiście serdecznie zapraszam też na kawę. Wszystkiego dobrego dla P P T V z Paryża, z piekarni pana Łukasza Kucharskiego, Piotr Płonka.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.